Tryb gry epickiej. Zobaczmy, cóż on takiego wprowadza. A i punkty będą lecieć jak szalone. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez Tajemnic. A w tym odcinku dodatek do gry Diuna Imperium Potęga X, gdzie polską edycję przygotowało nam wydawnictwo Lucky Duck Games. W tym filmie zobaczycie, co ten dodatek wprowadza do gry w tym mega hicie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przejrzę dokładnie całą zawartość pudła, także nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Tak oto prezentuje się wieko tego pudła, bardzo podobne do podstawowej wersji gry. Dodatek Potęga X urozmaica podstawową grę Diuna Imperium i wprowadza nowe możliwości strategiczne. Pozyskuj technologię, aby otrzymać trwałe korzyści. Zdominuj pole bitwy potężnymi dreadnotami. Przechytrz swoich przeciwników, wysyłając na Arrakis infiltratorów. Walcz o najwyższe stawki w nowym, dłuższym trybie gry epickiej. Czy twoja fortuna wzrośnie wraz z Potęgą X? Znajdziemy w środku tego pudła nakładkę na planszę, planszę X, osiemnaście technologii, dwanaście drewnianych znaczników dla graczy, ponad sześćdziesiąt pięć kart, cztery znaczniki wykrywacza oraz instrukcje. Do gry niezbędna jest podstawowa wersja gry, a jest ona od jednego do czterech graczy, od sześćdziesięciu do stu dwudziestu minut oraz od trzynastego roku życia. Instrukcja w dużym formacie, nie każdy takie lubi. Fajnie, że mamy inną ilustrację, nie taką jak na wieku. Ilustracja jest po prostu świetna. Wygląda jak zdjęcie. Ten dodatek przede wszystkim przedstawia dwóch kluczowych graczy na galaktycznej scenie. Rola pierwszego z nich w podstawowej grze była bardzo ograniczona, a drugi pojawia się w Dune Imperium właśnie teraz. Wysokie rody mają udziały w Koam. Kompania wspólnie z Gildią Kosmiczną ustala ceny, koordynuje sprzedaż i dostawy. Gildia zapewnia kompanii statki i podróże międzygwiezdne. Planeta X znana jest w całym Imperium z opracowanych na niej technologii. Iksańskie niemyślące maszyny są tak zaawansowane, że zdaniem niektórych wykraczają poza dopuszczalne, moralne bariery. Jednak są również tak użyteczne, że wielu nie zwraca na to uwagi. Mamy również dodatkowe karty do wykorzystania tylko w grze solo oraz na dwóch graczy. Opisane technologie, tor dostaw, dreadnoty, rozszerzenie gry solo i dla dwóch graczy, Tryb gry epickiej. Zobaczmy, cóż on takiego wprowadza. W grze epickiej gra się do dwunastu punktów zwycięstwa, a nie do dziesięciu. Wszystkich innych zmian dokonuje się w trakcie przygotowania do gry. Przy budowie swojej talii konfliktu nie używasz kart Konflikt jeden, zamiast tego używasz pięciu losowo wybranych kart Konflikt dwa, położonych na pięciu kartach Konflikt trzy. Każdy gracz usuwa ze swojej talii startowej karty Diuna Pustynna Planeta i zastępuje ją kartą Kontroluj Przyprawę. Każdy gracz dobiera kartę intrygi. Każdy gracz zaczyna z pięcioma żołnierzami w swoim garnizonie. Na końcu opisane wszystkie nowe ikony i terminy, nowe pola planszy, taka ściąga zawsze się przydaje, a cała instrukcja to dwanaście stron. Woreczki strunowe, takie dosyć spore, jak widzicie troszeczkę tu wszystko lata w środku, mam nadzieję, że karty się nie pogięły. Sześciu liderów, książę Rumbur Vernius, Rów Verniusów, ciężkie rusznice laserowe, twoje dreadnoty dają cztery punkty siły zamiast trzech oraz umiejętność sygnetu i ksańska technologia. Na rewersie mamy opisaną całą turę, początek rundy, tury graczy, walka, stworzyciele oraz przywołanie. Tessia Vernius, sporo dodatkowych umiejętności, staranna obserwacja, początek gry. Ustaw znacznik wykrywacza na drugim punkcie wpływu na każdym torze wpływu. Za każdym razem, kiedy dotrzesz do znacznika wykrywacza, umieść go powyżej na najwyższym niezakrytym polu, by zdobyć nagrodę. Umiejętność sygnetu to dwulicowość, zdobywasz jeden punkt wpływu we frakcji, w której masz znacznik wykrywacza. Arcyksiążę Armand Ekas, Ród Ekazów, z umiejętnością koordynacja, tura odkrywania. Jeśli masz co najmniej dwóch agentów na takich oto polach planszy, możesz zniszczyć jedną ze swoich wyłożonych kart. Umiejętność sygnetu pobór, możesz pozyskać kartę o koszcie trzy lub mniejszym. Ilesa Ekas, oczywiście ród Ekazów, o krok przed innymi, początek rundy, odłóż na bok kartę ze swojej ręki. Na początku swojej drugiej tury w rundzie odkryj tę kartę i umieść z powrotem na swojej ręce. Jeśli użyjesz jej, aby wysłać agenta w tej turze, jeśli karta ma dokładnie jedną ikonę agenta, zyskujesz jedną przyprawę, w innym przypadku jeden Solaris. Umiejętność sygnetu, kontakty w gildii. Wicehrabia Hundro Moritani, Ród Moritani. Umiejętność wywiad. Na początku gry obejrzyj dwie karty z wierzchu talii intryg, zatrzymaj jedną, a drugą odłóż z powrotem na wierzch talii. Sygnet to kurierzy. Księżniczka Juna Moritani. Operacja przemytnicza. Zaczynasz grę bez wody. Za każdym razem, kiedy w swojej turze zdobywasz Solaris, weź o jeden więcej. Sygnet Ostatnia dostawa. Ciekawa umiejętność. Dodatkowe dwie karty pomocy.
To może teraz drewienka. Znacznik frachtowca. Te dyski już znamy. Podoba mi się właśnie taka stonowana kolorystyka. Tak oto prezentują się te potężne dreadnoty. No. Nakładka na planszę K H O A. W końcu jakieś urozmaicenie w wyborze akcji. Dodatkowo plansza X, na której mamy negocjacje technologiczne oraz dreadnoty. osiemnaście kafli technologii. Na przykład flota promów, początek rundy plus dwa Solarisy, drony treningowe, rejestratory, które dają bonus na koniec gry. Jeżeli mamy trzy punkty wpływu lub więcej na wszystkich czterech torach wpływów, dostajemy jeden punkt. Oddzielacze wiatru, kiedy wygrasz konflikt, dostajesz jedną wodę. Co my tu jeszcze mamy? Port kosmiczny, karty, które pozyskujesz, możesz kłaść na wierzchu swojej talii. Satelity szpiegowskie. Jeżeli zniszczymy trzy przyprawy, dostajemy punkt. Ta technologia wygląda dość silnie. Jeszcze daje punkty na koniec gry. Hałmurki. Koniec gry wygrywasz wszystkie remisy. A to są znaczniki wykrywacza. Insert, w którym wszystko lata i tak całość wrzucę do pudła z podstawową wersją gry. A teraz przejdźmy do kart. Dziękuję osobie sortującej za wrzucenie odpowiednich kart do odpowiedniego pudła. siedemnaście nowych kart intryg, cztery karty konfliktu, gdzieś powinna być jeszcze jedna, potyczka, monopol handlowy, przewaga ekonomiczna, a i punkty będą lecieć jak szalone. Przechodzimy do intryg.
Silne ramię, strategiczne posunięcie, wieżyczki, zaawansowane uzbrojenie, tajne oddziały, odpad, finezja, dywersja, sonda iksańska, farma maszyn, spedycja, wizja, wielka konspiracja. Dużo się dzieje na tej karcie. Fundusz wojenny, druga fala, szantaż, potężna siła oraz trzydzieści pięć kart talii Imperium, plus dziewięć kart rodu Hagalów. Łowca nagród, sprzedawca wody, delegat Khoam, Jamis, flota frachtowców, w cieniu, intryga dworska, połóż jedną ze swoich kart intryg na spodzie talii intryg. Umowa gildii z X, zasadzka na pustyni, miejscowy paser, imperialny szturmowiec, Sajadina, magiczna metoda, prawdomówczyni, zapowiedziany odwrót, handlarz przyprawą, imperialny baszar, główny administrator gildii, sieć władzy, prawo do lądowania, apropriacja, ukryty agent, Esmartułek, wolność od satelitów, iksański inżynier, zdrada, układ z gildią, Szejchulut, atak na pełną skalę, kontroluj przyprawę, nieposkromiona ambicja. To jeszcze karty do gry solo oraz dla dwóch graczy, negocjacje technologiczne, Dreadnought, przemyt, dostawy międzygwiezdne, zagięcie czasoprzestrzeni, dostawy międzygwiezdne oraz dostawy międzygwiezdne. Także to już cała zawartość, zapraszam na podsumowanie. Już sama nakładka na planszę to świetna sprawa, wybija nas z pewnego schematu, stawia na nowe strategie, ilustracje trzymają poziom z podstawki, kafle technologii, dodatkowe karty, dreadnoughty czy też dodatkowa plansza. Wszystko to sprawia, że ten dodatek zapowiada się wyśmienicie. I to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzu, jak gra się wam z tym dodatkiem, ale szczerze, to chyba i tak znam odpowiedź. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz o treści nawijka. Pamiętajcie o polubieniu, komentarzu, subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Także wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.